Zarażamy kulturą.
Drodzy Państwo, witamy Państwa w tych niecodziennych okolicznościach, bo jeszcze się w takiej regularnej wojnie nie spotykaliśmy i dzisiaj nie unikniemy tych tematów filmowych, no bo przecież część środowiska, światowego środowiska filmowego to są przecież Rosjanie, a zewsząd mamy tutaj informację, że będzie embargo na rosyjską kulturę. My się trochę z tym nie będziemy zgadzać. Jeszcze wcześniej światowe kino, a do aktualnych informacji ze świata, także tego filmowego, wrócimy. Pani Ewa Smolińska, opiekun dyskusyjnego klubu filmowego Komeda na Wolności.
Dzień dobry.
Co przed nami, jeśli chodzi o DKF wraz z początkiem marca nastanie?
No właśnie, co przed nami? No, <laughs> mieliśmy dylemat, drodzy Państwo, oczywiście każdy go dziś ma. Nasz klub filmowy to jest taka instytucja, powiedzmy, upowszechniania kina, która no, nie kojarzy się, prawda, z żadną taką rozrywką stricte, zabawą, tylko prezentujemy filmy, które są zawsze mądre i zawsze skore do refleksji na różne tematy i przecież filmy na temat sytuacji na świecie w przeróżnych wariantach przecież nieporozumień, które występują przecież zawsze gdzieś bliżej lub dalej, to my wyświetlamy najchętniej, bo wtedy przynajmniej mamy takie okno na świat prezentowane przez różnych reżyserów, którzy no, jednak jakby tak a priori są ludźmi mającymi rację, tak to powiedzmy, prawda?
I te dwa filmy się fajnie wpisują w te konflikty, no bo i w jednym, i w drugim, w jednej i w drugiej propozycji te konflikty będą, a w tle będzie miłość.
I o tak. Właśnie, tak, tak, tak. Oczywiście, więc tutaj może to <clears throat> wydać się Państwu dziwne i nawet absurdalne, jeśli my w ten sposób mówimy o musicalu West Side Story. Ale co by nie powiedzieć, to to jest właśnie taki film, który powstał na, po pierwsze, bazie szekspirowskiej historii Romea i Julii, która już będzie chyba do końca świata, aż ostatni człowiek zniknie, mam nadzieję, że nigdy to się nie zdarzy, z powierzchni ziemi, to to będzie zawsze ta najbardziej popularna i najchętniej opowiadana, czytana, oglądana historia miłości.
Nieszczęśliwej miłości do tego, która została właściwie naznaczona właśnie takim nie po przypadku. Dwa rody, możne rody, które z sobą rywalizują i które nie mogą pozwolić na to, żeby członkowie tych rodzin się połączyli jeszcze węzłem do tego miłosnym czy małżeńskim. I ta historia przecież przerabiana była na tyle sposobów już w kulturze, w sztuce, że nie zliczylibyśmy, prawda? To jest i balet, i poezja, i teatr, no i film, no i sztuki plastyczne.
Teatr, tak.
No,
Film też na wielu płaszczyznach, prawda? Bo i poważne te tematy, i jakieś takie mniej poważne realizacje.
tak, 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 oczywiście. Tak, i nawet takie bardzo nowoczesne, prawda, jak Romeo i Julia z Leonardo DiCaprio.
Tak. Zgadza się.
Więc tutaj West Side Story tak strasznych pomiędzy nami, które przecież nie są z góry nam dane, tylko wypływają z nas.
This is my first time in New York City.
I to jest taki film przeciwko tym różnicom, bo ta historia z lat 50.
I want to be happy here. I want to make a life, a home.
Romeo i Julia przeniesieni właśnie jak gdyby w czasy 50. lat w Ameryce, gdzie Capuleti i Montecchi to tak jakby analogia do dwóch grup młodzieżowych, Sharksów i Jetsów, którzy z sobą walczą o
Are you ready? Tonight is about family. The first gringo boy who smiles at you.
I never seen you before.
taki jakby
You're not Puerto Rican.
Prymat.
prymat, właśnie prymat.
Na dzielni.
Na dzielni, oczywiście.
Do you want to start World War III?
I tu możemy tę analogię dostrzec, gdzie po prostu jest z jednej strony dziewczyna, z drugiej chłopak, którzy no mimo tych wszystkich różnic
You know, I wake up to everything I know either getting sold or wrecked or being taken over by people that I don't like.
You keep away from him as long as you're in my house.
i mimo tych ciągłych tarć i starć, bo oni się przecież biją między sobą, prawda, o to bycie pierwszym,
I'm a grown-up now, Bernardo. I'm gonna think for myself. Tommy, we need you if we're going to war.
ciągle rywalizują między sobą, a jednak tych dwoje się zakochuje. I teraz taka właśnie podobna historia, że ta miłość jest z góry skazana na niebyt.
Who are you? Wonderful.
Nie może się zrealizować jednak,
If you go with him, no one will ever forgive you.
bo ludzie przeszkadzają, prawda, z jednej i z drugiej strony. Ta przeszkoda jest zawsze taka trudna i taka nie do zwalczenia, że ta miłość no jednak będzie musiała zginąć. Już nie powiemy, bo może Państwo nie pamiętacie tej historii Toniego i Marii, więc teraz sobie ją przypomnimy jakby na nowo, bo ja sama powiem, że ja nie wracałam jakoś tak szczególnie do powtórek West Side Story. Ja pamiętam sprzed wielu lat ten film i oczywiście później za mną chodziły te melodie, które przecież są znane na całym świecie i znowu klasyczne już.
I są powtórzone podobno u Spielberga, tak?
I to muszą być, dlatego że tak, dlatego tak, tak, oczywiście.
Bo to oceny sami wybrali.
Ja właśnie zawsze powtarzam, że tu nie ma co zdawać się tak bezkrytycznie na wszystko to, co czytamy Na temat kina szczególnie, dlatego że tu jednak pamiętajmy, drodzy Państwo, że no nasza opinia widza jest <laughs> chyba taka najbardziej ważna.
Pani Ewo, bo West Side Story to jest jedna rzecz, ale też mamy Almodovara nowego i tutaj też konflikt historyczny w tle będzie tego filmu.
Tak.
Bardzo mocno podobno spinał klamrą w ogóle cały obraz pod tytułem Matki równoległe.
Mhm.
Wielu pisze, że to jest udany powrót Almodovara, ale jednocześnie wielu też mówi, że on już zdziadział, że nie ma tego pazura. Ja nadal kocham jego filmy i Ból i Blask był fantastyczną prezentacją jego samego, bo to się mówiło, że to takie jego alter ego, że to on gra tą główną postać.
Też tak uważam. Mhm. Mhm.
Tutaj dwie bohaterki spotykają się na sali porodowej i zaczyna się ich historia. I znowu Almodovar potrafi w takich smaczkach, takich niuansach znaleźć sens swoich filmów i tak będzie chyba tutaj po raz kolejny.
No chyba tak, dlatego że nikt jak Pedro Almodovar nie potrafi rozgryźć duszy kobiecej. Oczywiście, że żadnego człowieka nie da się <laughs> rozgryźć, bo my sami czasami o sobie wiemy mało, nie wiemy, jakbyśmy się zachowali w różnych sytuacjach, co notabene jest teraz też już się zaczyna, prawda, że się zaczynamy jakby na nowo, no zapomniałam słowa, odnajdywać, właśnie odnajdywać samych siebie.
Odnajdywać, tak?
I oczywiście Almodovar to taki reżyser właśnie filmów o kobietach, jak wiemy. Prawie wszystkie, tam jest kilka dosłownie tylko tytułów w jego filmografii, gdzie kobieta nie gra głównie.
Ból i Blask na przykład ten ostatni, tak?
Tak, właśnie, o, to jest tak, to jest taki męski film.
Bo to był facet, ale wcześniej i Volver, wszystko o mojej matce, tak.
Mhm. Nie wszystkie, jakbyśmy od początku, tak, zaczęło się, nie pamiętam od jakich tytułów, tych pomniejszych, ale takim pierwszym strzałem dla mnie i pierwszym filmem Almodovara, który widziałam w swoim życiu, to były Kobiety na skraju
Tak, wiem.
załamania nerwowego. Po prostu uwielbiałam ten film i już od wtedy wiedziałam, że to będzie taki reżyser, którego będę chętnie oglądała i tak jest też do dziś. Więc nie zgadzam się z tymi wszystkimi opiniami, że Almodovar zdziadział albo że ostudził się.
Sprzedał w imię konsumpcjonizmu swoje wartości filmowe.
Tak, tak. I że zaczyna, mało tego, że zaczyna wkraczać na drogę takich mistrzów kina, którzy jakby porzucają swój temperament i swoją odwagę też, prawda, na rzecz takiego konformizmu lekkiego, żeby komuś się nie sprzeniewierzyć, prawda, żeby jakoś wyłagodzić może tę swoją dotychczasową energię, która ich rozpierała. Nie, to nie on. On po prostu ma talent i to jest mistrz i on nie musi ciągle pokazywać filmów o gejach, prawda?
Tak. Mhm.
Skoro sam nim jest, to nie musi tak być. A ludzie to mu zaczynają zarzucać, że on wtedy był taki bardzo ciekawy i taki ożywczy, kiedy właśnie posługiwał się w tej części, powiedzmy, fabularnej historiami dotyczącymi właśnie różnych zachowań takich nieheteronormatywnych, prawda, kiedy pokazywał ten inny świat. Że to było takie dla nas ciekawe. Ja wcale tak nie uważam, bo on, oczywiście to jest jakby naturalne dla niego środowisko, w związku z czym nie dziwię się, że właśnie tak, wie i jednak no, myślę, że ten świat dla nas w jego wydaniu został tak bardzo przybliżony, że zachęcałam niegdyś wszystkich, którzy mieli różne spojrzenie, prawda, na sprawy te nieheteronormatywne u ludzi, żeby właśnie nauczyli się to być wobec nich no, tolerancyjni, to nienawidzę tego słowa w takim kontekście, bo co znaczy tolerancja?
Wie, jak to pokazać.
To sami dla siebie powinniśmy być tolerancyjni.
Uczciwy w sensie społecznym. O.
Właśnie, tak. I on jednak jest takim psychologiem duszy kobiecej i zauważmy, że nawet jeśli w jego filmach pojawiają się te elementy, prawda, związane z ludźmi, którzy są o odmiennej racji tej seksualnej, to po prostu i tak on drąży od środka. Psychologia postaci jest zawsze na najwyższym poziomie i on nie przechodzi obok, on po prostu się zagłębia w tę duszę, on tam wchodzi.
Drodzy Państwo, no, sytuacja tego wymaga, że będziemy dzisiaj też mówić o tych rzeczach, które chcielibyśmy Państwu polecić, a które wychodzą spod pióra naszych ukraińskich przyjaciół, czyli twórców z Ukrainy, i w kontekście tego, że część środowiska artystycznego bojkotuje rosyjskich twórców. Więc ja Państwu polecam dokument na najsłynniejszej w tym momencie platformie streamingowej, której nazwy podać nie możemy, na N się zaczyna, właśnie o wojnie na Ukrainie i to jest rzecz wybitna.
Mhm.
Musicie to Państwo zobaczyć, ale już dzisiaj troszkę zapowiedziałem, że będziemy mówić też o propozycjach ściśle związanych właśnie z tą artystyczną częścią kina i tutaj Łoźnica z Donbasem to jest chyba rzecz, którą szczególnie będziemy polecać, zwłaszcza że dotyka tego właśnie tematu, tyle że z takim pazurem historycznym nieco wcześniejszym.
Mhm. Tak, tak. Chociaż powiedziałabym, że filmem, który chyba tak najdobitniej powiedziałby nam teraz o tej rosyjskiej, no, nie wiem jak znowu to nazwać, o tej rosyjskiej zajadłości takiej, która w tych ludziach jest. Myślimy o tych ludziach, którzy w dalszym ciągu tak ślepo ufają swojemu przywódcy, którego tak kochają. Staram się w ogóle wyobrazić, prawda, jak to jest możliwe. Ale chyba wiem, bo to jest w tym filmie, oczywiście w Donbasie, ale też w filmie tego samego reżysera, czyli w Łagodnej.
Mhm.
O, różnica polega na tym, że akcja filmu Donbas rozgrywa się no właśnie na Ukrainie i to tam, na tym terytorium, które zostało zagarnięte już kilka lat temu ładnych przez ukraińskich separatystów, którzy są oczywiście prorosyjscy z gruntu i jak wiemy, wszystko to, co się tam wydarzyło, sprzyjało temu, co dzieje się dziś. Prawda? Czyli jakby już wtedy Putin wyrażał swoją wolę pochłonięcia do swojej Rosyjskiej Federacji, przynajmniej tamtej części Ukrainy, no a to już był pierwszy krok jakby, prawda, w tym jego takim zadęciu wielkomocarstwowym, które jak wiadomo, no, w tej chwili takie ma konsekwencje. Więc Donbas Siergieja Łoźnicy to jest film, który możecie Państwo sobie obejrzeć na platformie Moje Kino. To jest
Wybierając oczywiście Kino Komeda znaczek, bo tak jeszcze jest ten znaczek Kina Komeda, tak.
o tym jeszcze pamiętajmy właśnie, dlatego że to jest taka platforma, która ma na celu też pokazywać te filmy przez pryzmat poszczególnych kin studyjnych w Polsce i my tam do tej sieci od początku należymy, jesteśmy jej członkiem, więc bardzo nam zależy na tym, żeby w dalszym ciągu nie zapominać, że jeśli chcemy obejrzeć film właśnie tam, to za pośrednictwem takiego znaczka Kinokomeda, które tam bardzo łatwo odnaleźć. I ten film jest filmem, który zapowiadał nieszczęście. Ja tak to czułam już wtedy, kiedy ten film wyświetlałam dla naszych widzów w DKF-ie i to było ponad 3 lata temu, kiedy ten film powstał, prawie 4 lata temu. Natomiast opowiada o tym, co się w 14-15 roku zadziało właśnie tam w tym regionie Donbasem zwanym. Jest to film przerażający, naprawdę. To jest film pokazujący, czym jest Rosja jako państwo policyjne. No bo pomimo, że film dzieje się na Ukrainie i jednak no, głównie dotyczy tej części społeczeństwa, która tam była prorosyjska od zawsze, to jednak właśnie potrafi pokazać, czym jest państwo policyjne w najgorszym tego słowa wydaniu. To, co dziś dzieje się w Białorusi, w Ukrainie, bo też musimy Państwu tutaj przypomnieć, czy właściwie nawet tak powiedzieć, że przestajemy mówić już na Ukrainie.
W Ukrainie, tak, tak.
Mówimy w Ukrainie, prawda? Polscy językoznawcy opowiedzieli się też za zmianą tej formy, żeby koniecznie mówić w Ukrainie, ponieważ to na Ukrainie no, nosi znamiona jednak takiego przyrównywania krainy geograficznej do jakiegoś większego tworu, do jakby przynależności do większego tworu, bo to jest właśnie tak, że w Polsce mówimy na Śląsku, prawda? Ale Śląsk jest nasz polski, natomiast tam Ukraina to jest twór zupełnie odrębny i kraj odrębny, więc nie powinniśmy mówić na Ukrainie, tylko w Ukrainie, tak jak w Polsce. Więc to jest takie proste i łatwe wytłumaczenie, natomiast no tak właśnie w tej chwili róbmy.
Bo każda drobna nawet sprawa jest ważna, jest istotna. No ale tamten film sprzed tych paru lat zrobił na mnie wtedy takie wrażenie, że ja nie mogłam się otrząsnąć, nie mogłam ochłonąć. Ja się wtedy tak wystraszyłam, bo zdałam sobie sprawę, że to, co w tym filmie pokazano, już jest tak blisko nas, już jest tak blisko, prawda?
Tak, tak, to się działo, ja pamiętam wtedy, tak, tak, też miałem takie wrażenie.
Właśnie. Ale zanim tego filmu nie zobaczyłam, to ja sobie z tego sprawy nie zdawałam, bo co by nie powiedzieć, kino ma tę moc, że ono nam unaoczni, ono nam pokaże.
I przewiduje pewne rzeczy.
Tak, ale przede wszystkim my to widzimy na własne oczy, pomimo że to jest taka nieprawda, czyli film nakręcony przecież przez reżysera z aktorami, to jednak właśnie to tutaj chcę powiedzieć, że Łoźnica zrobił rzecz fenomenalną, dlatego że on, chcąc pokazać tę prawdę o tym, co się tam działo w tamtym czasie, a co się przecież dzieje do dzisiaj, to on wziął na warsztat filmiki youtuberów, którzy tam te filmiki kręcili telefonem i wrzucali je na YouTube i on po prostu odwzorowywał te sceny, te sytuacje po to, żeby jeszcze bardziej nam przybliżyć to, jak to jest tam naprawdę, tu i teraz, prawda, co się dzieje, że to jest tak samo.
Z zasady nieprawdziwy.
Nie posłużył się tymi filmikami, on je po prostu sfabularyzował, on z nich zrobił film, ale historie są prawdziwe.
Tak. Mhm. Czytałem taki jeden artykuł, że to jest jeden wielki mem tej wojny, ale zrobiony w taki wysublimowany i świetny sposób, że jest po prostu fabułą.
Mhm.
To nie jest kino Patryka Vegi, Łoźnica to jest przecież o ileś półek wyżej, natomiast faktycznie gdzieś tam zabranie tych takich memicznych sytuacji, bo one stają się w pewnym sensie najpierw wiralem, a później memem i odwrotnie.
Nie, nie, absolutnie. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Tak, jest to tragifarsa, bo tak naprawdę jest to tragifarsa, groteska, ale podszyta takim przerażającym obrazem tego, co może się wydarzyć wtedy, kiedy ktoś ma właśnie takie dążenie do bycia tak, lepszym.
Tak, groteska, tragifarsa, carem, tak? Bo nie bójmy się tego powiedzieć, tak, tak.
Tak, że już te różnice w myśleniu na temat polityki, tej geopolityki przede wszystkim, są tak wyraźne w tym filmie u ludzi, którzy tam mieszkają, że to się nie mieści nam w ogóle w głowie. Proszę Państwa, obejrzyjcie ten film, bo ten film prowadzi nas jednak do pewnego zrozumienia, skąd to wszystko wypływa. Bo to wszystko zależy od nas, od ludzi, od tego, jak my się ustawiamy wobec władzy, wobec tego, co ta władza z nami robi, czy my się na to zgadzamy, czy nie. Ten film cudownie to wszystko pokazuje i analizuje wręcz. Ale o tym, jak powiedziałam, takich zakusach, czy nie, o tej inności, bo jednak tak trzeba powiedzieć, rosyjskiego myślenia, Na temat tego, kim oni są, skąd oni się wywodzą, jak oni są wielcy, jak trzeba w ogóle myśleć tylko i wyłącznie o sobie. Na dowód tego obejrzyjcie Państwo następny film Łoźnicy, czy on był już nie pamiętam, który w kolejce, czy przed, czy po, ale jakoś tak obok, albo nawet w tym samym roku zrobiony, nie pamiętam. I to jest właśnie Łagodna.
Ночевать-то есть где? Меня Зинка зовут. Ну, чтоб помочь.
Я могу знать, где мой муж?
Ты в тюремный город приехала?
Пошли. Я обо всем договорилась.
Людям не верь, они тоже скоты.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na seansę i na platformę mojekino.pl, gdzie oczywiście należy odszukać jeszcze relikt w postaci kina Komeda, ale przecież jest jego kontynuacja w postaci klubu filmowego Komeda na Wolności.
Tak, bardzo panu dziękuję. Tak, oczywiście.
Dziękujemy Państwu serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Zarażamy kulturą.